Cześć wszystkim, Coinfig Mining z tej strony. W tym filmie omówię, jak wygląda sytuacja z kopaniem Ethereum po aktualizacji E I P piętnaście pięćdziesiąt dziewięć. Jak wiecie, długo wyczekiwane E I P piętnaście pięćdziesiąt dziewięć weszło w życie razem z blokiem dwanaście milionów dziewięćset sześćdziesiąt pięć tysięcy. Przeliczając to na czas polski, było to pięć minut przed godziną czternastą dnia czwartego sierpnia, oczywiście bieżącego roku. E I P piętnaście pięćdziesiąt dziewięć swoją kontrowersyjność zyskało poprzez propozycję zabrania górnikom możliwości wydobywania eterów pochodzących z ogromnych opłat transakcyjnych, pozostawiając im bazową nagrodę w postaci dwóch Ethereum za blok i miner tip, czyli napiwki dla górników, które mogą być dobrowolnie przyznawane przez osobę wykonującą transakcję, aby była bardziej priorytetowa. Ethereum pochodzące z wcześniej wspomnianych opłat transakcyjnych jest obecnie spalane, czyli permanentnie usuwane z obiegu. Ilość spalanych etherów możemy sprawdzić na stronie etherscan kropka i o. Na tej stronie będą nas interesować dwie kolumny, kolumna Reward i kolumna Burnt Fees. Reward to jest to, co powędrowało do górników w tym konkretnie bloku, a Burnt Fees to jest wartość spalonych, e, etherów z opłat transakcyjnych i obok mamy tutaj, jaki procent wszystkich fee zostało spalone konkretnie w tym bloku. Te brakujące tutaj czternaście procent to jest to, co górnicy tutaj dostali i wynika to z, mm, tipów, które były przyznane tutaj w tym bloku z transakcji osób, które po prostu chciały, aby te transakcje szybciej przeszły i nadały im priorytet, płacąc za tą transakcję trochę więcej. Jak widzicie, tutaj te wartości są bardzo różne. Tutaj na przykład jest dwa przecinek dwa etheru dla górników, e, dwa przecinek piętnaście zostało spalone, czyli tak jak wcześniej sieć zostałaby zalana kolejnymi, na przykład w tym bloku cztery przecinek trzydzieści pięć ethera trafiłoby do sieci, tak teraz trafi tylko dwa przecinek dwa. Górników najbardziej będzie interesować, o ile dokładnie spadło ich średnie wydobycie Ethereum. Najprostsze, jednocześnie najbardziej miarodajne wyjaśnienie pokażę Wam poprzez tweet na profilu BitsBeTrippin. Ze względu na zmienność wielu czynników nie da się określić dokładnej, zawsze aplikowalnej liczby, dlatego Michael tutaj policzył średnią ze stu bloków, jak mniej więcej wygląda potencjał spalania etherów. Odejmując bazową nagrodę i miner tip od całości bloku, wyszło mu, że wydobycie dla górników zostało zredukowane średnio o dwadzieścia cztery procent. Ważne jest, aby tą średnią odnosić do obecnego ruchu w sieci Ethereum, ponieważ przy znacznie mniejszym zainteresowaniu wykonywaniem transakcji ten procent będzie oscylował w granicach pięć do piętnastu procent. Czy tak jak na przykład dziś podczas lekkiego spadku Ethereum, Bitcoina i innych kryptowalut, będzie to sięgało nawet do pięćdziesięciu procent. Mimo iż ilość wydobywanego Ethereum spadła, to zyski liczone w dolarach nie zmalały, ponieważ od momentu wejścia aktualizacji do momentu nagrywania tego filmu kurs Ethereum wzrósł o około dwadzieścia pięć procent, co pomijając wzrost Bitcoina i wielu innych kryptowalut było spowodowane nową wyceną Ethereum, można tak powiedzieć, przez spekulantów, inwestorów w kontekście właśnie tej aktualizacji. I tutaj na wykresie mamy czwartego sierpnia. Tutaj aktualizacja wyszła mniej więcej dokładnie tutaj. I tuż po wejściu aktualizacji już były kontynuowane wzrosty Ethereum, no i obecnie jesteśmy na poziomie trzy tysiące sto dolarów powiedzmy, czyli jest to jakieś dwadzieścia pięć procent różnicy w cenie. Biorąc pod uwagę, że przeliczając urobek na dolary górnicy mają podobne przychody, czy aktualizacja E I P piętnaście pięćdziesiąt dziewięć jest pozytywnym ruchem, jeśli chodzi o opłacalność kopania, czy negatywnym? Z jednej strony nie będzie już możliwości, aby wydobycie Ethereum wzrosło z dnia na dzień o pięćdziesiąt czy nawet sto procent przez opłaty, jakie ludzie muszą zapłacić za transakcje, aby one zostały w ogóle zrealizowane. Będzie więc to miało przede wszystkim znaczenie moim zdaniem dla górników, którzy na bieżąco sprzedają urobek i posiadają starsze karty graficzne, ponieważ potrzebują jak najszybszy czas zwrotu koparki, póki trwa hossa, żeby nie zostali z tym starym sprzętem na bessę i potrzebują, aby ten sprzęt zwrócił się jak najszybciej w tym krótkim okresie. Bo wiadomo, że póki jest hossa, jest duże zainteresowanie kryptowalutami, ludzie wykonują bardzo dużo transakcji w sieci, dlatego też gdyby to E I P piętnaście pięćdziesiąt dziewięć nie weszło, mieliby po prostu, wydobywali po prostu więcej Ethereum. Mniejsze znaczenie natomiast będzie to miało dla kopaczy nastawionych długoterminowo, ponieważ dni, w których górnicy wydobywali ogromne ilości etherów w skali lat są w znacznej mniejszości, dlatego dla górnika czy wręcz hodlera wykopującego swoje środki aktualizacja jest moim zdaniem pozytywnym wydarzeniem, ponieważ obecny sposób dystrybucji Ethereum i obniżenie średniej opłaty za transakcję jest teoretycznie bardzo dobre dla potencjału wzrostowego kursu Ethereum. Osoby korzystające lub mające zamiar korzystać z sieci nie będą musiały się bać opłat przekraczających wartość transakcji, więc będą jej więcej używać. Więcej użytkowników to większa popularność Ethereum, lepszy i szybszy rozwój sieci, za czym idzie większe zainteresowanie dużych inwestorów skupionych zazwyczaj na fundamentach projektu, co daje napływ większej gotówki, co naturalnie powinno spowodować długoterminowo wzrost kursu w teorii. Wracając do samego kopania, co trzeba zrobić z koparkami w związku z aktualizacją? Sam sprzęt nie potrzebuje żadnej aktualizacji, cała praca do wykonania leży po stronie puli, aby dostosować się do nowych warunków. Natomiast ze względu na zmianę sposobu opłacania transakcji, każdy z Was kopiąc Ethereum musi wejść na stronę swojego pula i adres, który kopiecie, przejść do zakładki ustawień. Ja akurat jestem na Ethermine, więc e, pokażę przykład na Ethermine, ale zazwyczaj to, to wygląda bardzo podobnie w przypadku innych puli. W zakładce ustawień przechodzimy do metod płatności i tutaj mamy taki link, który nam wyświetla okno, w którym musimy na nowo zdefiniować próg wypłaty, powyżej której chcemy, aby pool zlecił wypłatę naszych środków. No i teraz, tak jak wcześniej to pool płacił tak jakby i organizował tą wypłatę, tak teraz my musimy za to zapłacić i ustawić po prostu limit gaz, na którym ta transakcja e, zostanie zrealizowana i trafi do bloku. Jeżeli na przykład teraz średnia opłata za transakcję wynosi siedemdziesiąt trzy gwei, to ustawiając ten limit wypłaty na osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, nasza transakcja praktycznie wyjdzie od razu, jeżeli już przekroczyliśmy ten zdefiniowany wcześniej próg wypłaty. Natomiast jeżeli ustawimy, tak jak tutaj właśnie te domyślne trzydzieści, to ta transakcja będzie wisieć, dopóki średnio te opłaty nie spadną do trzydziestu. Zazwyczaj to jest w okresie po prostu, kiedy ruch w sieci się zmniejsza i wtedy po prostu pule do bloku wybierają transakcje, które są na poziomie ustalonego przez nas gwei, no bo po prostu nie ma lepiej płatnych transakcji, więc biorą te, co mają trzydzieści. Jeżeli teraz ustawię tutaj trzydzieści, to moja transakcja nie wejdzie do bloku prędko, bo pule mogą wybierać do bloków transakcje, które mają tego gwei więcej i tym samym więcej tego eteru dostaną, więc nie opłaca im się brać transakcji tańszych. Jeżeli chcecie zobaczyć, jakie były dokładne opłaty za transakcje w ostatnich blokach, no to tutaj jak w tej, na tej stronie Blocks, w sensie w zakładce Blocks na Etherscan, zobaczymy sobie tutaj fee. No to widać, że dla ostatniego bloku to było sześćdziesiąt siedem, więc ustawiając na przykład siedemdziesiąt gwei teraz, zatwierdzając tutaj te zmiany, nasza transakcja dosyć sprawnie powinna wyjść. I wracając jeszcze do tego okna, akurat na Ethermine i też na wielu innych pulach, aby zatwierdzić te ustawienia, musimy tutaj wpisać I P, e, zdalne I P naszej koparki. Na Windowsie wystarczy, że wygooglujemy, mm, frazę moje I P i powinno się to w jakimś pierwszym linku, e, wyświetlić, jakie jest wasze I P koparki. Oczywiście to trzeba wygooglować z poziomu koparki. Jeżeli macie koparkę na Hive'ie, wchodzicie do waszego, na waszą farmę, wchodzicie do waszej koparki i tutaj w tej sekcji, e, tutaj wam się wyświetla lokalne I P, ale to nie o to chodzi. Musicie najechać tutaj na Remote I P, na te X-y i wtedy wam się wyświetli wasze zdalne I P, które możecie właśnie przekopiować, wklejać i, i zatwierdzacie. Tutaj będzie podana końcówka I P, to nie jest randomowa liczba dwieście czterdzieści osiem, będzie podana, e, końcówka I P, o którą prosi tak jakby pool, aby podać. Często to jest koparka z największą mocą, jeżeli posiadacie kilka koparek, jeżeli posiadacie jedną, no to sprawa jest jasna. Gas limit i próg wypłaty ponownie musi ustawić każdy, bo jeżeli tego nie ustawicie, to wasze środki będą wisiały na poolu, dopóki to nie zostanie ustawione. Oczywiście no, te środki nie znikną, nikt wam tego nie ukradnie, natomiast, e, no, nie będzie możliwości wypłaty tych środków, jeżeli tego nie ustawicie. Dajcie znać w komentarzach, czy waszym zdaniem ta aktualizacja jest dobra, czy, czy zła dla górników, długoterminowo, krótkoterminowo, e, i jak wy to widzicie. Tymczasem dziękuję wam za oglądanie, słyszymy się w kolejnym filmie, cześć!